DePIN, DePIN, czym jest ten enigmatyczny DePIN? Czym jest Decentralized Physical Infrastructure? Na czym polega ten trend? Czy warto w to w ogóle inwestować? I czy może są jakieś projekty, na które warto zwrócić uwagę? No, mam taki jeden. A więc cześć, zaczynamy kolejny odcinek w temacie, czym jest właśnie DePIN. Na początku parę słów, taką garść disclaimerów. Po pierwsze, jest to odcinek sponsorowany. Jeżeli ktoś ma z tym problem, niech w tym momencie wyłączy ten odcinek. Po drugie, inwestycja w cokolwiek niesie za sobą ryzyko. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, nie powinien się za inwestycję brać. Po trzecie, każda inwestycja powinna być poprzedzona researchem. Jeżeli ktokolwiek inwestuje cokolwiek, dlatego że jakiś youtuber powiedział, no to <clears throat> ma nierówno pod sufitem i nie powinien brać się za inwestycje. Niech sobie może obligacje skarbowe kupi albo coś innego. Więc na początku, czym jest ten DePIN? Jak na początku powiedziałem, DePIN, czyli Decentralized Physical Infrastructure, czyli zdecentralizowana infrastruktura fizyczna. Innymi słowy, wprowadzenie infrastruktury fizycznej do sieci blockchain, a właściwie połączenie tych dwóch technologii. I mam tutaj przygotowane parę artykułów, takich w skrócie, które chciałem Wam tutaj pokazać. Na przykład napisał Business Insider o tym, jeden z najnowszych i najbardziej obiecujących trendów kryptowalutowych. Projekty, dotyczą projektów, które opierają się na, nie tylko na technologii blockchain, ale także na rzeczywistych zasobach fizycznych, takich jak moc obliczeniowa, pamięć masowa, przepustowość sieci, a teraz także A I. Dodatkowo oczywiście też Kryps pisze o tym, e, tutaj nawet cała lista projektów, w jakie warto inwestować, chodzi też oczywiście I O T i tak dalej, i tak dalej. Tu macie wypisane zalety DePIN-u, czyli bezpieczeństwo i wydajność, przejrzystość, identyfikowalność, demokratyzacja zasobów, ale to jest bardzo ważne napisane, ma potencjał. No wiadomo, jak to z tym potencjałem bywa i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jakie tu, jakie tu projekty oni, jakie tu projekty oni wymienili. Oni wymienili Filecoina, stary projekt, który jeszcze był, jak zanim się DePIN urodził, Helium, Unibot, Render i The Graph. Tu macie porównanie tych projektów, nie będziemy w to wnikać. Mamy jeszcze trzeci artykuł, który tutaj jest na Binance Academy, chociaż oni sobie z polskimi czcionkami radzić nie potrafią. No i oczywiście też tutaj to opisane. No a teraz cała lista, zobaczcie. Nie wiem, czy wiecie, ale poza Bitcoinem i Ethereum to prawie wszystko DePINem jest. Oczywiście pół żartem, pół serio. Jak się urodził nowy trend, tak jak wszędzie był trend A I, to teraz wszystkie projekty weszły w DePIN. Oczywiście takie rzeczy jak Render Network czy Filecoin, to jak najbardziej był DePIN, bo to jest na przykład Filecoin, on był na moim kanale, to jest projekt, który to jest projekt, który oferuje po prostu przestrzeń, tak? Helium, znacie te wszystkie routery i tak dalej. Ale jak widzicie, to wszystko stało się, wszystko stało się DePINem. No i teraz warto by było parę rzeczy o tym Depinie powiedzieć, a mianowicie pamiętajcie o tym, że jeśli chodzi o DePIN, to o ile sam zamysł jest bardzo ciekawy, bo wyobraźmy sobie na przykład sieci energetyczne, wyobraźmy sobie na przykład jakąś platformę, która y, zapewnia poprzez kryptowaluty rozliczanie energii, y, czy chociażby z fotowoltaiki i tak dalej. No to jest, to jest fajne zastosowanie. Czy nie wiem, cały system samochodów elektrycznych. Cokolwiek, co ma infrastrukturę fizyczną, nie wiem, możemy sobie wyobrazić zdecentralizowanego Ubera, czy cokolwiek innego, tylko pamiętajcie, że za tym musi stać potężna infrastruktura. To nie jest tak, że blockchain jest remedium na wszystkie, na wszystkie zło świata i do wszystkiego się nadaje. No nie, no bo dopinanie blockchaina do technologii, której nie jest potrzebny albo nie jest przede, przede wszystkim zasadny ekonomicznie, jest kompletnie bezsensowne. Pamiętajcie, że blockchain to jest duplikowanie danych. Węzły duplikują, to jest kopia kopii kopii, zatem, więc to powiększa koszty. A jeżeli chcemy, żeby węzły przetwarzały nam moc obliczeniową e, i żeby zajmowały się takimi rzeczami, no to te węzły, no to te węzły muszą być bardzo potężnymi komputerami i takie blockchainy próbowały takie rzeczy i później się okazało, że niespecjalnie to działa. Kolejna sprawa, pamiętajcie o takich, że bardzo często takie projekty, które w teorii robią DePIN, to z DePINem niewiele mają wspólnego, albo czasami na przykład są to dwie spółki. Jedna spółka faktycznie działa w infrastrukturze fizycznej, nazwę ma taką samą, tu jest jakiś token, który w rzeczywistości nic wspólnego, niby ma tam kiedyś być używany, ale dziewięćdziesiąt procent klientów i dziewięćdziesiąt dziewięć procent kasy na tej platformie to w ogóle nie dotyka, bo to wszystko w fiatach się odbywa. No więc tutaj nie ma żadnego mechanizmu, jeżeli nie ma jakiegoś mechanizmu buyback and burn, że zyski tej spółki e, przekazują, no ale przecież wy macie drugą spółkę, która zarabia, ale to inna spółka, to niedobra o tym mówić, to, że to są właściciele ci sami, to, to jest to. I dlatego między innymi właśnie trzeba bardzo na to zwracać uwagę, bo bardzo często kryptowaluty są wykorzystywane do po prostu zbierania pieniędzy z rynku i sobie budowania firmy za te pieniądze bezkarnie, a później token, a token to tam, tam był taki token, taki powrót do trendu I C O. Oczywiście jest dużo różnych projektów, które chcą i teraz, i teraz szczególnie jeśli chodzi o A I. Jeśli chodzi o A I, to tutaj właśnie, to tutaj właśnie bardzo mocno ta moc jest potrzebna. Jest ogromne zapotrzebowanie na moc obliczeniową. To nie jest tak oczywiście, pamiętajcie, że podłączycie dowolną gównianą kartę Riven T N T dwa albo GeForce'a dwieście pięćdziesiąt sześć i już będziecie kokosy zarabiać. Niemniej jednak takie zapotrzebowanie jest. Oczywiście są także bardzo specjalistyczne, bardzo specjalistyczne zapotrzebowanie na, na moc obliczeniową, na te specjalistyczne karty. Niemniej jednak, niemniej jednak to, to nie jest tak, że to nie jest tak, że takie zwykłe karty nie są wykorzystywane, ponieważ tej mocy cały czas brakuje, więc można poprzez agregację mocy tego używać. No i teraz przechodzimy sobie do projektu, o którym chciałem, o którym chciałem opowiedzieć. Projektem, o którym Wam dzisiaj opowiem, jest projekt opengpu Network, czyli zdecentralizowane, Dzielenie mocy obliczeniowej, która ma napędzać przyszłość kryptowalut, a także A I. Oczywiście projekt się tutaj w bardzo dużym stopniu koncentruje na rynku A I, bo wiadomo, że ta moc obliczeniowa jest potrzebna, jest potrzebna właśnie do sztucznej inteligencji, do trenowania algorytmów i tak dalej, i tak dalej. No i teraz każdy, kto, kto jest bardziej zainteresowany projektem, to w pierwszej kolejności powinien skierować się właśnie do tego dokumentu. Jest to light paper, co ciekawe, fajny light paper, bo jedenaście stron. Ewentualnie, jeżeli jesteście bardziej wnikliwi, to w pierwszej kolejności powinniście przeczytać white paper, który ma siedemnaście stron, w którym to wszystko jest opisane i tak w skrócie mówiąc właśnie, chodzi o to, aby zdecentralizowaną moc obliczeniową zagregowaną, która ma być zastosowana dla aplikacji A I, bo one będą jej po prostu potrzebowały. Wiemy, że od czasu, bo sztuczna inteligencja nie jest żadnym nowym tematem, to nie jest coś, co pojawiło się wczoraj albo co pojawiło się z czatem G P T. Niemniej jednak wraz z takim boomem na czat G P T to się bardzo mocno upowszechniło. I teraz wszyscy, wszyscy z tego, właściwie prawie wszyscy korzystają i jak to jest jedna wielka przyszłość, tak? No i teraz na czym polega sieć opengpu, jaka jest misja? Chodzi o właśnie demokratyzację dostępu do wysokowydajnych zasobów G P U poprzez zdecentralizowaną infrastrukturę. W dzisiejszym świecie oczywiście macie całe farmy i tak dalej, i, ta, i tak dalej. No i to jest mniej więcej tak jak budowanie infrastruktury, budowanie infrastruktury do różnego rodzaju zdecentralizowanych mediów społecznościowych. Oczywiście w przypadku mediów społecznościowych jest to dużo cięższe z racji tego, że chodzi o przechowywanie danych, a te dane zajmują coraz więcej. W przypadku mocy obliczeniowej jest to dużo łatwiejsze, ponieważ masz dużo klientów, którzy chcieliby udostępnić moc i są też ludzie, którzy tej mocy potrzebują. Są różne projekty, które w różny sposób, w różny sposób chcą to rozwiązać. I to przede wszystkim, tak jak mówię, decentralizacja zasobów G P U, dostępność i inkluzywność. Chodzi o to, żeby nikogo nie wykluczać, skalowalność, zaufanie i bezpieczeństwo i sustainability, czyli ten model ekonomiczny tokenów opengpu musi się trzymać. Token opengpu jest tutaj w sercu całego tego ekosystemu. Tu macie oczywiście warstwy wysokopoziomowe, macie warstwę blockchainową, wszystko działa w zmodyfikowanym algorytmie Proof of Stake, macie warstwę G P U, zadań dla G P U, macie warstwę providerów, macie warstwę aplikacji, takie cztery warstwy. Nie będę tu jakoś specjalnie w to wnikał, to mnie najbardziej interesuje zawsze we wszystkim i to powinno w pierwszej kolejności interesować każdego inwestora. No chyba że jesteście hazardzistą i was interesuje po prostu wejście, wrzucenie, high-low, czerwone, czarne, ruletka i tak dalej, tak? OpenGPU użyteczność, tak, jest on podstawową walutą dla wszystkich transakcji w sieci, między innymi płacenie za zadania i także nagrody, nagrody dla osób, które zapewniają moc. Oczywiście tutaj mamy także rolę w stakingu i w governance.
E, ograniczenie dwadzieścia jeden milionów, czyli tak jak w Bitcoinie, tokenów O G P U ma być dwadzieścia jeden milionów. Oczywiście jest mechanizm zas-, e, zachęt. Dodatkowo jeśli chodzi o, e, ekonomiczne, no to mamy pięcioprocentowy podatek od kupna i sprzedaży, e, który jest na chainie Ethereum, to działa wszystko na Ethereum. Chodzi o, o zniechęcenie do spekulacji, ustabilizowanie cenu. E, tak, ten podatek zostanie usunięty, gdy sieć OpenGPU przejdzie na własny blockchain, bo tak jest to docelowo zrobione, ma być własny blockchain. Oczywiście tutaj to jest ważne, na przykład ograniczenia, e, modelów scentralizowanych, tak i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś ma ochotę, to powinien to przeczytać. Ewentualnie patrząc sobie, tu mamy cały white paper, tak jak mówię, tu już jest dokładniejsza tego wszystkiego analiza. Na stronie oczywiście, na stronie oczywiście macie tutaj, e, wszystkie informacje. Co ciekawe, zobaczcie, był też audyt. Audyt, tu jest Security Score osiemdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt sześć, przeprowadzony, przeprowadzony, e, przez CertiK, sto dwudzieste pierwsze miejsce w dziesięciu, e, w ten, w dziesięciu procentach, gdzie jest dziewięć highlights i dwa ostrzeżenia. To jest ciekawa. E, zobaczcie, że nie ma anti-whale'a między innymi, tak? Chodzi o kontrakty, tego typu, tego typu rzeczy. Oczywiście tutaj, e, są wszystkie informacje o tym, jakie błędy znaleziono, co zostało rozwiązane i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także jeśli chodzi też o stronę, to tu wszystkie są, oczywiście jest yellow paper dla deweloperów i tak dalej, i tak dalej. Są organizowane hackathon, jest też testnet i wszystkie media społecznościowe. No i jeśli chodzi o media społecznościowe, e, to tutaj może zacznijmy sobie od Twittera. Zanim jeszcze przejdziemy do samego Twittera, parę słów. Moim zdaniem portal Twitter, teraz X, ale ja dalej używam tej starej nazwy, jest chyba najlepszym miejscem, żeby zostawać na bieżąco, poza oczywiście jakimiś tam może Discordami czy Telegramami, ale generalnie uważam, że każdy powinien tego używać, więc spójrzmy sobie na tego właśnie Twittera OpenGPU. To jest oficjalny profil. Tak jak mówiłem, projekt się jeszcze rozwija, mają też własnego, mają też własnego Telegrama, więc generalnie rzecz biorąc, więc generalnie rzecz biorąc warto tutaj, warto sobie tutaj, e, spojrzeć. Kurde, co to mi odobserwowało? Kliknę jeszcze raz i zazna-, na, na komputerze sobie zaznaczam powiadomienie, miałem zaobserwowany na sto procent. Na razie jak niewielki profil, bo tak jak mówię, projekt dopiero startu-, startuje, się rozwija. Parę rzeczy, które tutaj zauważyłem, przede wszystkim na początku, zobaczcie, ruszyła faza alfa, e, ich własnego A I. Można sobie, można sobie z tego skorzystać, nie? Zobaczcie, chat OpenGPU Network. E, a spróbujmy, kim jest Mike Satoshi. Zobaczmy, jak to działa.
Aha, please connect your wallet, tak, czyli żeby używać sobie oczywiście trzeba, <laughs> trzeba podłączyć swój, podłączyć swój wallet. Aha, zobaczcie, że na chwilę obecną, tak to jest, jak człowiek klika, zanim, zanim przeczyta. Jedynie stakerzy, którzy stakeowali w mainnetowym stake, staking poolu, mają dostęp do aplikacji. Oczywiście chwalą się, że będzie to. I to jest bardzo fajna sprawa. Zobaczcie, jeżeli jest wątek, to fajna taka grafika. To jest finałowy tweet. Wszystko poniżej, które wygląda jak my, to są po prostu skamy i phishingi. Bardzo mi się to podoba. I tak naprawdę przy dużych projektach projekty powinny brać z tego udział, bo naprawdę skamerów jest pełno. Kolejna sprawa, a mianowicie tutaj między innymi porównanie, w jaki sposób opengpu radzi sobie lepiej niż tradycyjne, a także blockchainowe alternatywy. I tu mamy cały artykuł na Medium, na który warto, na który warto zwrócić uwagę. E, oczywiście nie, żeby przeczytać, nie trzeba konta. Mamy tutaj między innymi, zobaczcie, porównanie opengpu Network, prywatne centrum, e, centra danych, e, dostęp do te, operatorzy cloudowi, a także platformy P dwa P. Tu mamy całe, e, tu mamy całe porównanie, w jaki sposób i cały artykuł, który ja Wam oczywiście podlinkuję pod tym filmem i tu jest też pokrótce to opisane, tak jak mówiłem, nie? Tu macie o też ktoś, e, ktoś wrzucił, między innymi zobaczcie, co brakuje, czego, czego brakuje, jacy są target customers, tak, poszczególnych projektów. Mamy Akasha, Ioneta, e, mają Ioneta, BitTensor, czyli T A O, Render i tak dalej, i tak dalej. Teraz tak, przechodząc jeszcze jedną rzecz, tu mamy też aktualizację mapy drogowej. To zostało opublikowane, to zostało opublikowane szesnastego września, czyli stosunkowo niedawno. Przede wszystkim to jest bardzo ważna rzecz. Nie było żadnych, żadnych tokenów dla kolsów, bo wiadomo, co się dzieje, jak tokeny idą dla kolsów. E, uruchomiono aplikację stakingową, uruchomiono DevNet w wersji pierwszej, testnet w wersji pierwszej, kliencką aplikację w wersji pierwszej, a także alfa wersję Provider App. To wszystko zostało zrobione. I jeszcze jeden, e, chociaż nie, to jest oficjalny profil, nie wiem, czy ja dwa razy go zrobiłem. To jest pula stakingowa, tak to właśnie, tak to właśnie wygląda. E, rozdystrybuowano osiemnaście, osiemnaście etherów i tu macie poszczególne rzeczy. Są różne pole, można sobie stakeować. Zobaczcie, jest lista G P U. E, I tu możecie sobie zobaczyć, od jakiej, e, tak naprawdę, co ludzie udostępniają. Zobaczcie, jakie między innymi <laughs> GeForce siedem G T siedemset dziesięć. Tak mniej więcej wygląda, tak, e, ile takich jest kart. Najwięcej jest, zobaczmy, jest na przykład trzysta dwadzieścia cztery Apple'owskie. No tu są różne karty, które są dostępne. Zobaczmy leaderboard. Między innymi zobaczcie, punktów, trzydzieści dziewięć milionów punktów zebrał człowiek, który zastejkował. Tu ma ilość zastejkowanych tokenów, tak, jaki G P U model. Zobaczcie, jak dużo jest Apple'a. To jest ciekawa sprawa, jak dużo, dużo używa Apple'a. Dobra, i teraz jeszcze na końcu I teraz jeszcze na końcu e, mamy takie, mamy takie, mamy tutaj sobie przede wszystkim kurs, to to jest właśnie to, co chciałem jeszcze przed podsumowaniem. Przed podsumowaniem, a mianowicie, jak widzicie, jeśli chodzi o rynki, bo to Was może interesować, jeśli chodzi o rynki, to jest dostępny na Uniswapie. Zobaczmy tutaj, kliknijmy, o, tu mamy informacje lepsze, tak, o, tu mamy lepsze informacje, dużo, dużo bardziej, dużo bardziej wiarygodne, tak. Pora teraz na małe podsumowanie, parę słów o projekcie OpenGPU jeszcze. Przede wszystkim, tak jak mówiłem, porównania już macie, więc możecie sobie porównać do innych projektów, ponieważ projektów, które próbują rozwiązywać w jakiś sposób problem mocy obliczeniowej, jest wiele, no ale jednak, no ale jednak warto jest wybrać ten wartościowy i warto sobie porównywać. Nawet myśl, wydaje mi się, że z takimi scentralizowanymi projektami jak A W S-y to raczej jest ciężko porównywać, dlatego że wiadomo, że tam opłaty, oni muszą zarabiać, najkrócej mówiąc, więc to jest to. Tutaj dla porównania macie P dwa P, prawdziwe P dwa P i strategię, która ma po prostu, oni mają, oczywiście sama platforma musi zarabiać, to żeby nie było, <clears throat> ale chodzi o to, żeby nie stało się coś takiego, że żeby się podłączyć, to trzeba mieć jakieś nie wiadomo jakie wymagania. Nie wiem, czy bawiliście się kiedykolwiek podłączaniem mocy obliczeniowej, ale później się okazuje, że a to C P U za słabe, a to RAMu za mało, a to coś tam, a to coś tam, a to coś tam, tak? Więc generalnie rzecz biorąc, ten model jest całkowicie rozwiązany. No i między innymi właśnie tutaj chodzi o to, że ma być, decyzje mają podejmować deweloperzy. To ma być otwarty, jasny i przejrzysty system dla wszystkich, zdecentralizowany. No i zobaczymy, jak to wszystko, jak to wszystko wyjdzie. Powiem tak, przed jakąkolwiek inwestycją oczywiście warto się, warto się zastanowić i warto sobie przeanalizować i przetestować, bo to nie jest tak, że od razu musicie kupić tokeny. Możecie bawić się w swoje, w swoje tutaj G P U i możecie sobie, zaraz zobaczę, czy ja tu sobie coś jeszcze za, zapytałem. No tak jak mówię, głównie otwarty rynek przede wszystkim, to jest tutaj najważniejsze. A jeśli chodzi o cały DePIN, to powiem tylko tak. Sprawdzajcie, czy to faktycznie jest DePIN, czy jest jakikolwiek mechanizm, który łączy, no tutaj macie dosyć oczywisty, w prosty sposób, który łączy, czy jest jakikolwiek, jeżeli jesteście inwestorem, mechanizm, który łączy firmę, która działa i ten tradycyjny rynek i zyski z tego tradycyjnego rynku z tokenem. Czy jest jakikolwiek mechanizm, która, która napędza cenę tokena? Bo jeżeli go nie ma, to token to jest to po prostu zbieranie kasy z rynku i robienie z was Januszy. Nie dajcie się oszukać. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.